Witam! Kilka dni temu, w poniedziałek, poszła taka informacja, że Komisja Europejska wypłaciła Polsce 6,2 miliarda euro z KPO. Brawo, brawo, oklaski, tylko spokojnie. Zanim świętować, to nie jest prezent od Brukseli za ładne oczy Tuska, to tylko nasze własne pieniądze, które Polska wpłaciła do unijnego budżetu przez lata, a potem przez 2 lata były zamrożone, bo poprzedni rząd nie chciał tańczyć, jak Ursula von der Leyen gra. A teraz odblokowane, Super Tusk mówi, że w 2 lata prawie 100 miliardów, tyle że zapomina dodać, że to jest ponad połowa to pożyczki, które my albo nasze dzieci, albo wnuki będzie spłacać odsetkami. A reszta i tak pójdzie głównie na zieloną transformację, czyli droższy prąd, droższe ogrzewanie, dotacje dla kolejnych korporacji wiatrowych. Więc tak, kasa jest, deficyt budżetowy trochę mniejszy, ale rachunek przyjdzie i tak później. A wszyscy zapłacimy z tego my. A wy co myślicie o tym? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępnienia moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne.